Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na grudzień. Grudzień już za pasem i staram się tutaj nadgonić te czytania, ponieważ troszeczkę się przeziębiłam, dlatego jest lekkie opóźnienie. Dziękuję Wam bardzo za Waszą obecność, wspieranie tego kanału przez cały rok. Jeszcze i tak będę pewnie życzyć Wam wesołych świąt w innych czytaniach, ale właściwie to jest dobry czas, bo w grudniu mamy święta, więc myślę, że jeśli ktoś nie będzie słuchał następnych czytań, to wesołych świąt jak najbardziej warto tutaj złożyć Wam życzenia, przynajmniej w tych zaproszeniach właśnie do tych czytań, w tym zaproszeniu do tych czytań na grudzień. Oczywiście zapraszam Was jeszcze do mnie na stronę internetową www.planduszy.pl. Można tam w prezencie kupić książkę, dać, podarować komuś plan duszy. Bardzo fajna jest to książka, która może pomóc w zobaczeniu, kim jestem, zgodnie z tym, jak to zostało zaplanowane. Jeśli ktoś oczywiście chce poznać gdzieś tam takie tajemnice. Także warto sięgnąć po tą pozycję. Jest wiele innych książek. Miałam ochotę zrobić też dla Was takie informacyjne nagranie, żeby powiedzieć o książkach, które warto mieć, przeczytać. Ale może uda mi się to w styczniu, <laughs> czyli w nowym roku, bo na razie czas jest jakiś napięty. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta. Dziękuję za Waszą obecność, dziękuję za wsparcie, które mi dajecie, komentarze, subskrypcje i zapraszam już do czytań dla każdego znaku. Jeszcze tylko wspomnę, że następny kurs odczytu planu duszy online będzie w lutym od 9. No i to już. Zapraszam. Witam wszystkie koziorożce w czytaniu na grudzień. Zobaczymy, co tutaj słychać u Was, jaka jest główna energia. No i później jeszcze będą dodatkowe karty. Także patrzmy. Koziorożce, co tutaj słychać?
9 mieczy na grudzień, koziorożec. Czym wy się chcecie martwić? Dużo myśli, myśli, które nie budują faktycznie. Za dużo ich jest po prostu. W związku z tym należałoby tutaj popracować trochę z tymi swoimi myślami. I te myśli są trochę takie, każda w inną stronę. Należałoby tutaj popatrzeć na siebie, czy posłuchać siebie, może zapisać sobie, co ja myślę i zobaczyć, jak bardzo jest człowiek wtedy oderwany od rzeczywistości czy od ziemi. Bo często 9, w ogóle dziewiątki, to też jest takie wyizolowanie się, bo karta pustelnika w Wielkich Arkanach ma numer 9 i zazwyczaj jest to właśnie oddalenie się w celu znalezienia mądrości. Natomiast te myśli tutaj myślę, że mogą być w dużym ataku i jakby możecie nie mieć siły na to, żeby je odepchnąć. Natomiast jeśli są to słowa, które ktoś wypowiada w waszą stronę, to też mogą powodować nadmiar. Generalnie dziewiątki to jest dużo tego żywiołu, czyli padają słowa przeróżne, przeróżne myśli, dużo analizowania, dużo takiego może gdybania też, a może to, a może to. I w końcu z tego może się wziąć taka bezsenność, taka trudna w głowie, jakby taki mętlik i trudna sytuacja mentalna. Więc warto by było z tym zrobić pewien porządek. Stąd myślę, że doradzić Wam, żeby medytować, byłoby bardzo słuszne. No ale zobaczymy, co jeszcze inne karty powiedzą. Zobaczymy, jak dalej się może ten scenariusz pokaże. Także patrzymy najpierw na Waszą energię, czyli jaka jest energia dla koziorożców, jaka jest Wasza energia. Ok, to będziemy patrzeć. Dziesiątka buław. Ha. Już wiadomo, skąd się biorą te wszystkie Wasze myśli nieuczesane. Ponieważ tutaj jest dużo stresów, dużo obowiązków, bardzo duży ogień płonie. Jest niechybnie sytuacja, w której macie zobowiązania, którym możecie nie móc podołać. Tutaj trochę tak jakby się miarka przebrała i im więcej jeszcze byście chcieli nabrać na siebie, tym gorzej to będzie dla Was mentalnie i nie tylko. Wtedy powoduje to stres, kiedy mamy dużo obowiązków, zobowiązujemy się, że zrobię jeszcze to, jeszcze to, jeszcze tamto. No to wtedy właśnie dzieje się tak, że po drodze wypadają nam te wszystkie rzeczy, z plecaczka i potem nie wykonujemy tych zobowiązań w pełni i do końca, więc mamy sobie wtedy bardzo dużo do zarzucenia. No i stąd ewidentnie jest tutaj ta energia dziewiątki mieczy. Także no, za dużo. Jest ewidentnie za dużo ognia i za dużo powietrza. I jeszcze jeden żywioł pobudza ten drugi, tak? Czyli im więcej ognia, tym więcej powietrza do tego ognia, to tym bardziej ten ogień płonie, więc trzeba tutaj ładować, ładować. To tak trochę jakby mieć starą lokomotywę, w której trzeba cały czas podtrzymywać ten żar, żeby ona utrzymywała prędkość, tak? Więc tutaj ta prędkość może bardzo mocno Was wyczerpać. Może tu nastąpić jakieś wypalenie, także prośba, żeby jednak starać się coś tutaj z tym zrobić. Usilnie podzielić może ładunek. Jeszcze raz przełożę. Podzielić ładunek na kilka grup na przykład. Z przeszłości idzie za Wami karta współpracy, trójka monet. Więc jest tutaj tak jakby sytuacja, w której może mieliście spółkę, może byliście jakby razem, współpracując, jakby wspierając siebie nawzajem, ucząc się wzajemnie od siebie. Natomiast nagle teraz być może to się skończyło i w związku z tym może zostaliście sami w sytuacji, w której jesteście z nadmiarem różnych obowiązków, więc no, myślę, że to jest sprawa, którą trzeba by było załatwić. Być może skończyła się ta grupa, może ktoś potrzebował odejść z tej grupy, odjechać, wyjechać. Ta współpraca ewidentnie ma wpływ na to, co się dzieje obecnie. A obecnie mamy dziesiątkę monet. Czyli no jest tutaj zarobione, czyli mam finanse, jest rodzina, jest tutaj pełno środków, materii też, niejaki ciężar może to być również, który trzeba ogarnąć, czyli może rodzina, którą mam i której muszę zapewnić byt, której muszę zapewnić dom i mieszkanie i tak dalej. Więc mam wrażenie, że to może być też stresujące. Utrzymanie życia na pewnym poziomie, kiedy na przykład jesteśmy przyzwyczajeni do luksusów, czy może do tego, że mamy i nagle okazuje się, że tutaj zaczyna być coraz więcej obowiązków i stresów, żeby utrzymać ten poziom, to myślę, że jedno nie jest warte drugiego, czyli można też zejść trochę, z czegoś zrezygnować, żeby utrzymać po prostu siebie w takim porządku, czy w takim miejscu, w którym czuć się można lepiej, tak? Bo to, że mamy pieniądze i luksus, to nie oznacza, że będzie nam bardzo miło i szczęśliwie. Czasem właśnie na święta tak wydajemy. Tutaj jest cesarz.
No, powiem tak, cesarz na pewno lubi. Lubi splendor, lubi swoje... Widzę, że mi tutaj coś świeci, nie wiem czemu. Cesarz lubi mieć pieniądze, lubi mieć właśnie dobre, wygodne siedzenie. No i ten splendor i wszystko to, co się łączy z władzą i z tym, co ta władza reprezentuje, to też jest alienacja władzy, to jest wyizolowanie, to jest zarabianie, to jest branie na siebie różnych zobowiązań, które wpływają bardzo mocno na nas. Natomiast może tutaj nie być tej radości, bo trzeba będzie działać, działać, działać i nie ma wtedy czasu na to, żeby korzystać właśnie z tych wszystkich dóbr, które wypracujemy, między innymi, ale też z obecności ludzi wokół nas. Cesarz jako czwórka może to być właśnie taki mur, który jest zbudowany, może to być osadzenie, może tutaj różne to oznaczać scenariusze. Mam wrażenie, że potrzebujecie wsparcia kogoś, kto być może będzie umiał Wam dobrze doradzić. Często cesarz, król, ktoś na stanowisku ma albo swojego zastępcę, albo ma swoich pomocników. Czemu na przykład nie skorzystać z grupy ludzi? A tutaj jest ta karta pokazująca przeszłość, mówiąca, że możliwa była współpraca, możliwe było nauczenie się pewnych rzeczy i być może trzeba skorzystać z tego doświadczenia, żeby tutaj zostać takim cesarzem, który potrafi tak działać, że jednocześnie zapewnia byt i taki status, jaki chce, ale z drugiej strony nie obciąża siebie nadmiernie, tak, tym ogniem. Tym bardziej, że tutaj jest ogień, ogień. No, zobaczymy, co jeszcze nam się pokaże. Na razie nie ma kielichów na przykład. No i pokazały się czwórka kielichów. Tutaj jest porada, żeby nie zostawać samemu z problemami. Żeby nie wchodzić na przykład w jakieś nałogi, nie izolować się, broń Boże, żeby otworzyć się przed kimś, żeby powiedzieć o tym, co jest nie tak, dlaczego tak się dzieje. Tutaj jest możliwe podzielenie się tym, co nie działa, otwarcie się emocjonalne przed kimś, ponieważ jest to pozycja, która mówi o poradzie, o sytuacji, która jest łatwa, możliwa do wykonania. Więc mam wrażenie, że tak jak ten cesarz jest tutaj na tym tronie, być może w takiej pozycji kogoś, kto rządzi, ale właśnie ten cesarz może się otworzyć emocjonalnie, może być takim władcą, który Potrafi być sobą, potrafi powiedzieć o wszystkich rzeczach, z którymi ma do czynienia i które są trudne, tak? Tutaj dziesiątka buław też mówi o tym, że to jest taki dobry moment, żeby skończyć z jakimś przeciążeniem i skończyć też później z taką sytuacją, w której nie możemy spać, tak? Tutaj jakiś problem może dotyczyć właśnie rodziny, sytuacji, w której tutaj ojciec, głowa rodziny, może być to ojciec, może być to matka, zależy kto rządzi, ale bo czytanie mamy ogólne, tak? Więc trzeba tak powiedzieć. Więc zwróćcie uwagę, czy ten, kto prowadzi rodzinę, ten, na którym ciążą wszystkie obowiązki, czy on, czy ona są w takim dobrym miejscu i w dobrym stanie. Może warto być przytomnym i jeśli to się dzieje obok, jeśli to jest u mnie w rodzinie i ktoś robi praktycznie wszystko, to może warto pomóc tej osobie w tym obciążeniu, tak? I wesprzeć dobrym słowem. I być może ta osoba ma szansę wtedy na to, żeby się otworzyć i powiedzieć o tym. Czasami jest to duma, która nie pozwala. I czasami jest tak, że nie pozwalamy sobie pomóc. Więc ci z kolei, którzy są w takiej sytuacji, że ciągną cały wóz, cały ładunek, czyli odpowiedzialność za resztę, dobrze by było, żeby oni też skorzystali z tej opcji. Tutaj dziewiątka buław się nam pojawiła właśnie w tym, czego nie robić. No, nie starać się być takim męczennikiem, taką osobą, która bierze na siebie wszystko, jak popadnie. Jest już cała pokiereszowana i zobaczcie, jeśli dalej będzie taka sytuacja, że tutaj ktoś się będzie opierał właściwie wszystkim tym, którzy chcieliby może wziąć część z jego obowiązków, czy wspomóc tutaj w tej maszynerii, w tym rozkręcaniu, czy to interesu, czy wspieranie rodziny, czy pracy, to będzie tutaj dużo łatwiej, ale ta osoba może chcieć tutaj się opierać bardzo mocno. Może to być właśnie wyzwanie, żeby pozwolić sobie pomóc. Więc uważam, że to bardzo dużo zależy od świadomości, od tego, że zauważamy, że jesteśmy przeciążeni, że jesteśmy dumni, że nie potrafimy powiedzieć proszę, pomóż mi, że czasem sami nie jesteśmy do końca tacy uświadomieni czy świadomi tego, co się dzieje w nas. Dlatego medytacje, tak? Dlatego bycie tu i teraz. Ale macie moc jako kartę ostatnią, czyli rezultat. I jest to moc, która mówi, że dacie radę. To jest taka siła, która gdzieś instynktownie pozwoli Wam tutaj Jakby dostrzec problem i dostrzec fakt, że życie nie polega tylko na tym, żeby się poświęcać i żeby być zawsze tym, kto jest najlepszy. Oczywiście jest to karta lwa, więc lew jest królem. Tak samo jak cesarz jest cesarzem i tutaj jest cesarz jest baranem, karta barana, karta lwa. Więc myślę, że Wy jesteście dosyć uparci, koziorożce, i skryci. I dla Was bardzo często trudno jest jakby wyjść z taką potrzebą czy powiedzeniem o tym, co w ogóle jest tutaj konieczne dla Was jako pomoc czy jako wsparcie. Myślę, że to może być problem. Natomiast generalnie macie moc i siłę do tego, żeby sobie poradzić tutaj z nadmiarem i zakończyć jakąś sytuację, w której będzie za dużo rozpalenia, za dużo obowiązków, za dużo wszystkiego. I być może przestaniecie się też martwić, bo wydaje mi się, że jest też szansa na to otwarcie emocjonalne, że dacie sobie radę i będziecie umieli tutaj powiedzieć o tym, co Was nęka i boli. Jeszcze wyciągnę kartę na tą dziesiątkę buław, jak ona zmieni się ta energia dla Was. No. Będziecie wnikliwi i stali twardo na tej ziemi. Tutaj jest skupienie się na szczegółach, zobaczenie, co potrzebuje być dopracowane, w jaki sposób mogę tutaj coś zrobić lepiej, może szybciej, w jaki sposób mogę tu włożyć pracę, żeby być może pozbyć się części obowiązków, tak? Tak to może wyglądać. Także myślę, że nie powinniście się martwić, nie powinniście tutaj rozpaczać, że to wszystko powinno się rozwiązać. Zobaczymy jeszcze jedną kartę wyroczni, która powie nam, jak to wygląda, jako podsumowanie i co z tego wyniknie. Ok, jedna karta dla koziorożców. A tutaj mamy budowanie gniazda. Taką mamy ciekawość. A to względem tego, co już leży na stole, powiem szczerze, że może to być ciekawość, ile ja dam radę wytrzymać. Bo koziorożce są bardzo wytrzymałe, bardzo skryte, wytrzymałe, bardzo takie dbające też i o rodzinę, i o tych, którzy są zależni od nich, ale tutaj też jest sytuacja pracy z wewnętrznym dzieckiem.
I sprawdzenia tego, z czym pracuję i otwarcia się być może właśnie w swoim gnieździe, w takim miejscu bezpiecznym. To jest taka ciekawość tego, do czego mnie to zaprowadzi, czy tutaj jestem w stanie pokonać jakąś słabość też, bo tutaj słabością może być właśnie pokazanie uczuć. Więc myślę, że dojrzewacie do tego, bo tutaj z tego gniazda, jak widać, wykluwa się jakiś młody ptaszek, więc jajo musiało najpierw pęknąć. Myślę, że po prostu dojrzewacie do tego, żeby w grudniu jakby jakoś tak po ludzku podejść do siebie. Starać się też być szczerą czy szczerym z ludźmi. Starać się być może też wejść w jakąś taką zabawę i taką swoją moc, żeby pokazać, że nie trzeba walczyć, że można też zrobić wszystko w taki sposób, który jest oparty na zaangażowaniu raczej i takim podejściu zabawowym niż cały czas pokazywaniu, że ja jestem tutaj królem, do mnie się nie da podejść. Ja myślę, że tutaj jakby zmieni się w ogóle jakaś trochę wasza percepcja. Zmieni się trochę też ta energia, ponieważ przepracujecie, macie szansę na to przepracowanie tego oporu i tego bycia zawsze taką dumną osobą, która musi sobie sama poradzić, tak? Myślę, że czas minął na takie rzeczy. Tym bardziej, że tu jest dziesiątka monet, która mówi o wsparciu rodziny, o tym, że są w domu różni ludzie, jeśli są, że macie też przyjaciół, że możecie współpracować. I tutaj to całe czytanie, myślę, choć jakby pokazuje, że bycie samemu ze tym wszystkim może Wam nie służyć. I może doprowadzić do tego też, że będziecie tutaj za mocno wydatkować swoją siłę, tak? Więc tutaj warto by było jednak podzielić swoje obowiązki, poprosić o pomoc, otworzyć się. Także tyle ode mnie na ten czas grudniowy. Życzę Wam bardzo udanych świąt jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Jeszcze się spotkamy, jeśli będziecie słuchać następnych czytań tygodniowych, to jak najbardziej i księżycowych też. Wszystkiego dobrego.